Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi dwadzieścia siedem w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Cześć, ja nazywam się Grzegorz Piątkowski, a Wy jesteście na kanale Serwis Bajka. Zacznę od czegoś bardzo ważnego, mianowicie od dzisiaj każdy film, który będziecie mogli obejrzeć na naszym kanale, posiada napisy. Nie są to napisy z automatycznego translatora, a przygotowywane w stu procentach przeze mnie, także na pewno będą dobrej jakości. No i jeśli na przykład w pracy nie będziecie mogli odtwarzać filmu z głosem, to włączcie sobie proszę napisy. I te napisy również będę sukcesywnie dodawał do wszystkich starszych filmów. W momencie nagrywania tego filmu chyba tylko dwa najdłuższe filmy tychże napisów nie mają, ale lada moment się to, się to zmieni. Dziś koszulka Finish Line nieprzypadkowa, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Zacznę od tego, że jakiś czas temu pod jednym z filmów osoba, która oglądała ten film, napisała do mnie, że fajnie byłoby, gdybym udostępnił możliwość postawienia obserwującym, oglądającym tak zwanej wirtualnej kawy. No i dzięki czemu Wy będziecie mogli docenić to, co robię, jeśli Wam się moja twórczość internetowa podoba. No a ja oczywiście będę miał taką konkretną, nie wiem jak to nazwać, gratyfikacją, podziękowanie od Was. Pomyślałem sobie, że to bardzo fajny pomysł i dziękuję za tę propozycję. Ja na pewno kiedyś taką opcję udostępnię, włączę i, no i rzeczywiście będzie można tenże nasz kanał wspomóc. Ale też pomyślałem sobie, że tak naprawdę działam od niedawna. Nie chciałbym, no mówiąc wprost, z butami wchodzić w waszą przestrzeń i od razu prosić o jakieś dotacje. No nie, ja w taki sposób nie chciałbym działać i wymyśliłem sobie coś zupełnie innego, czym możecie mnie wspomóc, ale jednocześnie ja tutaj daję Wam coś znowu od siebie i myślę, że jest to bardzo fajny pomysł i zaraz Wam o nim opowiem. Tak jak widzicie w tym miejscu, jak również wchodząc do naszego sklepu od drugiej strony będziecie mogli zobaczyć plakaty, naklejki. Jesteśmy certyfikowani jako sklep, serwis, który przystąpił do programu Finish Line lub Experts. Czym jest ten program? Na to pytanie odpowiem Wam już za chwilę, a na początek może zacznę od tego, dlaczego w ogóle postanowiłem nagrać tego typu film i opowiadać Wam o takiej akcji. Ten kanał prowadzę dla Was w swoim wolnym czasie i od początku chciałem, aby ten kanał był przez cały czas z tą pasją prowadzony i no nie chciałbym takich sytuacji, że kiedyś zgłosi się do mnie jakaś firma i ja będę mówił o czymś, o czym nie chcę, no żeby móc ten kanał, jak i całą moją działalność utrzymać. Rozumiecie, będę Wam opowiadał o regulacji przerzutki. Podczas tej mojej przemowy nagle powiem, że a najlepsze rowery to, jak wszyscy wiemy, albo a narzędzia, którymi pracuję, to właśnie taka i taka marka i to i to jest perfekcyjne. No chciałbym uniknąć czegoś takiego. Oglądając wiele filmów w internecie mamy świadomość, że ludzie robią często rzeczy, których nie chcą robić, aby oczywiście mogli da- <laughs> dalej to robić. No trochę takie może samonapędzające się koło, ale wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, o co chodzi. I tutaj myślę wpadłem na fajny pomysł, ponieważ tak jak wspomniałem Wam, nie chciałbym mówić o czymś, czy sprzedawać Wam, mówiąc wprost, czegoś, czego nie używam, czego nie jestem pewien, czego po prostu nie lubię, tylko dlatego, że ktoś mi za to zapłacił. A jako że sam naprawdę od wielu lat używam marki Finish Line, kiedyś był to taki powiew świeżości, kiedy można było kupić olej dry albo olej wet, który swoją drogą jest chyba najlepiej pachnącym olejem na świecie i ja tych olei używam, lubię je, jak również pozostałe produkty tej marki i dlatego tę markę chciałbym móc Wam oferować. Mówiąc wprost, jeśli komuś podoba się to, co robię, chciałbym mnie w jakiś sposób uhonorować. W tym momencie dziękuję Wam za wszelkie możliwości gratyfikacji podziękowań pieniężnych. Natomiast jeśli chcecie, jeśli możecie mnie wspomóc, wpadajcie koniecznie z rowerami, róbcie u nas serwisy, wpadajcie do naszego Bike Spa, ale i również nabywajcie produkty Finish Line'a, które znajdziecie w sklepie i o których zaraz Wam szerzej opowiem, bo myślę, że przygotowaliśmy dla Was bardzo fajną ofertę. Także zapraszam Was ze mną, chodźcie, przejdziemy do części sklepowej, a ja o wszystkim Wam opowiem. Od strony wejścia do naszego sklepu mamy plakaty informujące o całej akcji, mianowicie jest to jedna wielka dolewka za pół ceny. Chodźcie, opowiem Wam o całości. Ale zanim opowiem Wam o wielkiej dolewce, coś, o czym wspominałem w jednym z poprzednich filmów. Mówiłem Wam, że w naszej witrynie zawiśnie coś kultowego Made in U S A i oczywiście już wszyscy wiecie, o co chodzi, mianowicie kultowy aluminiowy rower full suspension ze Stanów, czyli Mountain Cycle San Andreas, dodatkowo z amortyzatorem Manitou Free, który został tuningowany w Stanach, nie ma elastomerów, ma za to tłumik i sprężynę. O tym sprzęcie opowiem Wam szerzej oczywiście w jednym z kolejnych filmów, także trzymajcie rękę na pulsie. O co chodzi w naszej akcji? Udział w niej biorą trzy najbardziej znane, chyba topowe produkty na rynku rowerowej chemii, czyli olej Teflon Dry na suche warunki, olej Wet na mokre oraz znany również wszystkim szampon Bike Wash do mycia roweru. Siłą akcji jest to, że kupujecie te produkty w sugerowanej cenie detalicznej, a następnie, kiedy oleje oraz szampon się Wam zużyją, macie możliwość przyjść do nas i kupić dolewkę za pół ceny detalicznej. Czyli zużywacie olej, przychodzicie do nas z buteleczką, my uzupełniamy ją tym samym olejem za połowę ceny. To wszystko, nie ma żadnych ukrytych haczyków. Co więcej, chcieliśmy wyjść z taką inicjatywą, że tak naprawdę każda osoba, która ma olej Finish Line'a czy ma środek Bike Wash, może go po prostu dopełnić u nas za połowę ceny. Nie musicie tego kupować u nas, możecie być użytkownikami tej marki. Chodzi nam o to, że sami korzystamy z tych środków, sami je lubimy i wierzymy w ich skuteczność, wierzymy w ich siłę. Także każdy, kto ma już tego typu oleje, sześćdziesiąt i sto dwadzieścia mililitrów oraz litrowe środki Bike Wash, może sobie przyjść, mówiąc wprost kolokwialnie, z ulicy, poprosić nas o dolewkę i my bez zbędnych słów, bez zbędnego gadania taką dolewkę za te pół ceny Wam zrobimy. Jest to dolewka nielimitowana, cały czas prowadzimy tę akcję i do momentu jej odwołania możecie z tego śmiało korzystać. Nie ma żadnych naprawdę ukrytych haczyków. Żebyście mieli możliwość korzystania z tych produktów, bo są naprawdę fajne, postanowiliśmy objąć programem tej wielkiej dolewki trzy dodatkowe produkty. Tego nigdzie nie zrobicie oprócz naszego punktu. Mianowicie pierwszym tego typu produktem jest uszczelniacz do opon Fiber Link. Jest to ostatnia wersja tego produktu, która naprawdę świetnie działa. Sam jej używam w moim tutaj rowerze. Tak jak widzicie, koła są już gotowe, zalane mlekiem Finish Line'a, uszczelnione i jestem z tego środka zadowolony. I tak jak możecie tutaj zobaczyć, mamy dwieście czterdzieści mililitrów w tym opakowaniu, starcza to na dwa koła dwadzieścia dziewięć cali i taka pojemność bierze udział w naszej promocji, o której za chwilę Wam powiem, jak również odtłuszczacze Citrus i odtłuszczacze EcoTech. Natomiast tutaj zasada działania naszej promocji jest taka, że gdy przyjdziecie do nas i oddacie nam rower przynajmniej na serwis regulacyjny i kupicie jeden z tych produktów w normalnej cenie detalicznej, czy będzie to uszczelniacz, czy odtłuszczacz Citrus, czy odtłuszczacz EcoTech, my umożliwimy Wam późniejszy zakup, czyli wielkiej dolewki, za również połowę ceny detalicznej, bez zbędnego gadania. Jest to promocja, którą sami wymyśliliśmy i no, chcemy po prostu, żebyście z tych produktów korzystali, żebyście mogli zobaczyć, że działają, że e, tak naprawdę chodzi nam też tutaj o ograniczenie ilości tego całego plastiku, który jest produkowany. Te butelki cały czas wyrzucamy, a tak naprawdę przecież możemy e, przyjść, poprosić o dolewkę i, i produkować mniej śmieci, bo, bo o to też nam wszystkim chodzi. Reasumując raz jeszcze, Topowe oleje dry i wet w pojemnościach sześćdziesiąt oraz sto dwadzieścia mililitrów. Szampon Bike Wash. Z tym możecie do nas przychodzić w nieskończoność, możecie prosić o dolewkę za pół ceny detalicznej. Ta cena detaliczna wyświetli Wam się na stronie dystrybutora polskiego marki Finish Line, czyli firmy Velo, pod adresem velo kropka p l. A uszczelniacz dwieście czterdzieści mililitrów oraz te odtłuszczacze w butelkach sześćset mililitrowych możecie również uzupełniać w połowie ceny, jeśli zgadzacie się na warunki naszej promocji, czyli przychodzicie, wykonujecie minimum serwis regulacyjny, kupujecie jeden z tych produktów w sugerowanej cenie detalicznej, a następnie dolewacie sobie ten produkt za połowę ceny, po prostu. Dolewki wykonujemy z opakowań zbiorczych. Tak jak widzicie, jedynie w przypadku oleju dry, czyli tego na suche warunki pogodowe, możemy dolać Wam zarówno olej w nowej wersji z azotkiem boru, jak również w starej wersji z dodatkiem teflonu. Oba działają doskonale, a do Was należy wybór, którego będziecie chcieli użyć. Na koniec kilka prostych odpowiedzi na temat naszych produktów, mianowicie czym jest na przykład środek Pedal Cleat. Jest to bardzo fajny środek, jeśli piszczą Wam bloki w pedałach. Wpinamy się w pedał, e, i ten blok po pewnym czasie popiskuje. Jest to bardzo denerwujące, a ten środek jest remedium po prostu. Psikamy go na blok, psikamy go na pedał i zostawia taką bardzo suchą, fajną powłoczkę, która no, nie przywiera brudu, a te piski nam niweluje. Następnie Disc Brake Cleaner, czyli mówiąc wprost, środek do czyszczenia tarcz hamulcowych, do czyszczenia okładzin i ten środek również ma za zadanie niwelować piski. Smar stały? Oczywiście Premium Grease to jest również taki bardzo znany smar marki Finish Line. Jest doskonały, bardzo gęsty i no, sami z niego korzystamy. Pozostawia taką bardzo fajną powłokę, która jest trudno wymywalna przez wodę. Olej ceramic, ale jest to olej ceramic w formule wet, czyli takiej znacznie trwalszej. Bardzo fajny olej, jest czymś pomiędzy olejem dry a olejem wet i również sami go stosujemy, bardzo chwalimy. Zestaw do czyszczenia łańcucha, czyli taki archetyp <laughs> chyba maszynki do czyszczenia łańcucha z olejem dry i z odtłuszczaczem EcoTech. Fajny sposób, aby rozpocząć swoją przygodę <laughs> z czyszczeniem napędu rowerowego bądź kupić po prostu komuś na prezent. Dodatkowo płyny hamulcowe, olej mineralny oraz D O T to również mamy w ofercie. Tutaj widzicie środek sprayu do czyszczenia goleni amortyzatorów bądź na przykład dropperów.
Jak to robić, aby robić to dobrze? No o tym będę musiałby chyba Wam nagrać osobny film. Często jest tak, że psikamy na uszczelki, uginamy ten amortyzator bądź dropper, a ten środek wnika pod uszczelki, wypłukuje nam smar i tak naprawdę wszystko jest bez sensu, ponieważ no, amortyzator bez smaru może się zatrzeć. Dlatego tego typu spraye stosujemy na golenie, wycieramy suchą bawełnianą szmatką i dopiero możemy amortyzator uginać. Następnie bardzo fajny środek, taki detailer, mianowicie Showroom. Tutaj mamy go w sprayu, a tutaj w takiej butelce z atomizerem. I ten środek po umyciu szamponem Bike Wash stosujemy na ramę. No jest bezpieczny dla karbonu, jest bezpieczny dla wszelkich powłok lakierowanych i to jest taki, można powiedzieć, ceramiczny detailer, który odpycha wodę, nabłyszcza ramę i również utrudnia przywieranie brudu. Jest to środek z dodatkiem azotku boru. Bardzo fajny, bardzo fajnie działający i naprawdę jeśli chcecie zajmować się takim rowerowym detailingiem, ten środek szczerze Wam polecam. Kolejna szczotka Grunge Brush. Bardzo fajny produkt do czyszczenia łańcucha. Wlewamy tu odtłuszczacz, czyścimy łańcuch. Ta strona służy do czyszczenia kasety. Przy czym fajna sprawa, kiedy te szczotki nam się zużyją, naprawdę za bardzo małe pieniądze, to jest, jak dobrze pamiętam, poniżej dziesięciu złotych, kupujecie szczotki wymienne, mamy je cały czas na stanie. No i ta szczotka może żyć u Was tak naprawdę wiecznie. Zestawy prezentowe. Zestaw składa się z odtłuszczacza, z oleju Wet i koncentratu środka do mycia roweru, czyli wspomnianego szamponu. Ten koncentrat po rozrobieniu z wodą daje nam jeden litr szamponu. Każda osoba zajmująca się swoim rowerem powinna mieć oczywiście szczotki. Są to szczotki wykonane z bardzo miękkiego włosia do ramy. Mamy szczotkę do opon, mamy szczotkę do kasety, do niewielkich przestrzeni, na przykład w przerzutkach. I taką szczotkę z nieco twardszym, ale również uginającym się włosiem, którą można stosować do delikatnych powłok naszego roweru. Oczywiście rękawiczki do mocno zabrudzonych spraw, sznurki z mikrofibry, Gear Floss. Bardzo fajna sprawa, e, mianowicie sznureczki, które stosujemy do czyszczenia kasety, do czyszczenia trudno dostępnych miejsc, na przykład w przerzutce. Te sznureczki są, jak wspomniałem, wykonane z mikrofibry. Możemy je prać, jest ich dwadzieścia sztuk i no, działają bardzo fajnie, jak również długo. Tutaj mamy środek również do goleni amortyzatora. Ja przyznam, że jestem jego bardzo dużym fanem, bo jest to chyba jeden ze środków na rynku tego typu. Wszystkie środki są w sprayu, a tak naprawdę ja osobiście zdecydowanie wolę ten środek. Mianowicie jest to olej z dodatkiem fluoru. Zakrapiamy sobie tę szmatkę i dopiero za pomocą tej szmatki nanosimy środek na golenie, czyli unikamy takiego sprayowania wszystkich rzeczy dookoła.
A środek nie wypłukuje nam smaru z uszczelek, jak również naprawdę fajnie przylega na tych goleniach i rzeczywiście działa. Sam go stosuję, sam jestem z niego zadowolony i dlatego pomimo tego, że jest na pewno droższym środkiem niż spray, jest znacznie lepszym. Dzięki tym rureczkom możemy go stosować również w pancerzach, co również sam robię i jest to naprawdę taka szara eminencja tego całego stojaka, którą gorąco Wam polecam. I na końcu dwa odtłuszczacze EcoTech, czyli taki podstawowy, bardzo fajny produkt na przykład do odtłuszczania łańcucha. Używać go można wespół z szczotką Grunge Brush, jak również czyścikiem do łańcucha. A tutaj mamy produkt Citrus. On powstaje z destylacji skórek owoców cytrusowych. Ma naprawdę świetny zapach, nie działa destrukcyjnie na powłoki lakierowane, jest bezpieczny dla naszego roweru. Natomiast moim zdaniem on nie sprawdza się dobrze w, przy odtłuszczaniu łańcucha, sprawdza się doskonale przy ręcznym myciu napędu, przy na przykład usuwaniu brudu z gripów, przy czyszczeniu choćby opon. On jest bardzo skoncentrowany, ładnie pachnie i również sam go używam przy swoim rowerze. Gorąco go Wam polecam. Bardzo dziękuję Wam, że obejrzeliście ten inny niż wszystkie film i mam nadzieję, że wybaczycie mi, iż co jakiś czas będę opowiadał Wam o czymś, co mam w swojej ofercie, a co Was może zainteresować. Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to, jak byłbym facetem sprzedającym Wam zestawy noży. No, dzień dobry Panu, tutaj jest Pan ostatnim klientem w dniu dzisiejszym, mam dla Pana taką promocję. No nie, chciałem Wam naprawdę opowiedzieć o chemii, która mnie się podoba, sam jej używam, sam z niej korzystam i dlatego właśnie wybrałem ją jako chemię, którą będziecie mogli u nas kupić. Jak również przystąpiliśmy do tego programu Lube Experts, który wydaje mi się być bardzo fajny, a jak zawsze chciałem Wam dać coś od siebie, czyli tak jak wspomniałem, jeśli macie oleje Teflon, jeśli macie oleje Wet czy szampon Bike Wash i nawet nie kupiliście ich u nas, możecie przyjść i bez żadnego gadania sprzedamy Wam dolewkę w połowie ceny detalicznej. Możecie robić tę dolewkę ile tylko chcecie do momentu zakończenia całej akcji. Jeśli taką akcję będziemy chcieli zakończyć, na pewno dowiecie się o tym jako pierwsi. Dodatkowo wydaje mi się, że promocja z uszczelniaczem, jak również odtłuszczaczami, no mimo że dla nas tak naprawdę nie jest być może dochodowa, no to jednak stanowi taki krok względem Was. Chcielibyśmy, żebyście korzystali z tych produktów, a tak naprawdę przecież tych odtłuszczaczy, tej chemii rowerowej, jaką są uszczelniacze, również schodzi nam najwięcej cały czas jeżdżąc. Te rzeczy są potrzebne, no i często kupujemy coś innego, coś tańszego, co często na przykład jest dla nas trujące, bo nie powinniśmy wdychać tych oparów i dlatego chciałem Wam umożliwić kupno również tych środków W tej dolewce za połowę ceny. Tutaj przypominam, jeśli przyjdziecie do nas z rowerem i minimum zamówicie u nas przegląd regulacyjny lub wszystko co powyżej, bądź co składa się na cenę łączną przeglądu regulacyjnego i kupicie jeden z tych dwóch produktów, czyli uszczelniacz dwieście czterdzieści mililitrów bądź odtłuszczacz EcoTech czy też Citrus w butelce sześćset mililitrów w cenie detalicznej. Później macie możliwość również kupienia dolewki tych produktów w połowie tejże ceny. A tym samym wspomożecie mnie, wspomożecie nas. Będzie to taka naprawdę bardzo fajna, myślę, forma podziękowania za to, że ja te filmy w sobotę tłukę i no, pozwoli mi to dalej robić te filmy, które mam nadzieję, że są dla Was ciekawe, są dla Was pomocne. Na razie będę Wam bardzo wdzięczny za polecanie naszego serwisu, korzystanie z niego, jak również korzystanie z naszej chemii, korzystanie z tej wielkiej dolewki, bo naprawdę szczerze w to wierzę, że ma to sens. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za dziś. Jeśli macie ochotę wesprzeć mój kanał, czy też serwis Bajka jako firmę, wiecie co robić. Cześć, dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się.